Na wiadukt nad Dworcem Gdańskim przyjechaliśmy, gdy trwały ostatnie prace przy trakcji tramwajowej. Mocowano wieszaki i naciągano miedziane przewody. Gdy trakcja była gotowa, nastąpiły próby obciążeniowe wiaduktu. Dwa, ważące w sumie 80 ton tramwaje zatrzymały się na przeprawie. Pod spodem specjaliści z Instytutu Badawczego Dróg i Mostów, wspierani przez liczne urządzenia pomiarowe, kontrolowali wszystkie istotne punkty konstrukcji. Wyniki badań okazały się pomyślne i wiadukt powinien zostać otwarty jeszcze we wrześniu. Z okazji trwającego w stolicy VI Ogólnopolskiego Forum Inicjatyw Pozarządowych odbywa się w ramach Tygodnia Obywatelskiego w całym mieście wiele imprez. Uczestniczyliśmy w grze miejskiej Franza Fiszera. W Zachęcie uczestnicy gry mieli za zadanie naszkicować portret tej słynnej postaci życia towarzyskiego stolicy lat międzywojennych. Na uniwersytecie poznawano tajniki szermierki bałtyckiej. A w domu pod Orłami układano makietę żoliborskiej WSM. Warszawa tamtych lat okazała się niezwykle ciekawa. W Teatrze Studio odbyła się premiera spektaklu Zaklęte rewiry. Reżyserem i autorem scenariusza opartego na prozie Henryka Worcella jest Adam Sajnuk. Nowoczesna inscenizacja łączy formę z pogranicza teatru i performansu z tradycyjnym tekstem i realistyczną formą. Aktorom towarzyszy muzyka wykonywana na żywo autorstwa Igora Spolskiego i Michała Lamży. Stadion Narodowy wciąż budzi wielkie zainteresowanie. Tym razem zaproszono doń młodzież z warszawskich gimnazjów. Po obejrzeniu lóż wipowskich, niekończącymi się korytarzami młodzi ludzie wydostali się na płytę. Stadion widziany z tego miejsca robi ogromne wrażenie.
Oczywiście nie mogło zabraknąć wizyty na trybunach i próby krzesełek. Przy okazji odbyły się pierwsze testy wyrażania stadionowej radości. Na krakowskim Przedmieściu w Galerii Plenerowej przy Traugutta wystawa poświęcona warszawskim neonom z lat 1956-63. Niedawno do archiwum ratusza trafiły materiały, wśród których odkryto teczki z projektami warszawskich neonów. Ta warsawianistyczna rewelacja po opracowaniu została udostępniona na wystawie. Są tu nie tylko przykłady słynnych neonów, które świeciły w stolicy przez wiele lat. Można też zobaczyć ich wersje projektowe. Wystawa Światła Miasta będzie czynna do 21 września.
www.um.warszawa.pl.